Dzień dobry, witam serdecznie wszystkich. Zapraszam do kolejnego odcinka z serii Z umysłu do serca. Tym razem moją gościnią jest y, cudowna Marta Wesołowska. Z Martą znamy się też prywatnie. Marta, proszę przedstaw się, powiedz dwa słowa albo nawet i więcej o sobie, tak żeby przybliżyć, czym się zajmujesz i kim jesteś.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję również za zaproszenie. Ogromnie miło mi tu być. I <laughs> tak, i jeśli chodzi o mnie, to ja na co dzień tworzę taką holistyczną przestrzeń rozwoju dla kobiet. Przestrzeń holistycznie dla liderek. I to jest przestrzeń dla kobiet, które pragną takiego wszechstronnego, autentycznego rozwoju, spełnienia zawodowego z poszanowaniem swojego umysłu, z poszanowaniem swojego ciała oraz emocji.
Teraz przejdziemy do tematu tak naprawdę naszego, bo po rozmowie takiej przed nakręceniem, przed połączeniem się, rozmawiałyśmy bardzo dużo, czym tak naprawdę się tu zająć. I tematem przewodnim będzie karierowe przebudzenie. No i teraz, Marta, powiedz, jak to w ogóle czujesz, karierowe przebudzenie w takim swoim doświadczeniu?
W moim doświadczeniu chodzi o to, żebyśmy em, nie my pasowały do pracy, tylko praca pasowała do nas.
Oj, cudownie, pięknie to ujęłaś. <laughs> Dobrze. I teraz mam takie pytanie w sumie do ciebie. A co sprawiło, powiedz, że mm, poczułaś potrzebę zmiany właśnie w swoim takim życiu zawodowym, w ścieżce kariery zawodowej?
Mhm. No więc ja dość wcześnie takie odpowiedzialne, ale i też skuteczne życie zawodowe rozpoczęłam. Było to chwilę po dwudziestym roku życia i, i towarzyszył mi taki jasny cel, aby właśnie się rozwijać, osiągać wyniki, żeby zdobywać też doświadczenie. No i rzeczywiście do trzydziestego roku życia mogłam pochwalić się bogatym C V, imponującym dorobkiem zawodowym, sukcesami, które były efektem moich, mojej, mojego zaangażowania, mojej determinacji.
I praca była dla mnie czymś więcej niż obowiązkiem. Była taką przestrzenią, w której ja się totalnie spełniałam, w której czułam swoją wartość, angażowałam się zawsze ponadprzeciętnie, nie nie bałam się różnego rodzaju wyzwań, fuzji, żadnych restrukturyzacji, kiedy tak naprawdę inni musieli odejść, ja w tej pracy zostawałam. Mogę powiedzieć, że byłam takim właśnie po prostu konkretnym, pewnym graczem.
Mm.
Właśnie przypomniało mi się, jak jeden z szef, z szefów powiedział kiedyś, że ja jestem diamentem w jego zespole, no tylko że dziś ja też widzę, że byłam tym diamentem, który szlifował się sam, bo moja ambicja gdzieś tak, taka idąca za tą ambicją, to, to napędzanie się do działania, do takiego ciągłego doskonalenia, do też, no właśnie, przekraczania swoich granic, przez długi czas powodowała, że to płynęło.
Mm.
Aż do momentu, kiedy naturalnie gdzieś zapragnęłam realizować się również na tym polu prywatnym, na pro-, na polu rodzinnym. I zostałam mamą pierwszego dziecka. Kiedy zostałam mamą tego mojego synka, to właśnie zobaczyłam, że, że, że się, że się zmienia. Zobaczyłam, jak bardzo skupiałam się na pracy, jak bardzo ten taki zawodowy pęd mnie definiował. Definiował po prostu moje życie. I wtedy przyszło to zderzenie z rzeczywistością, przyszło ogromne zmęczenie, przyszło wypalenie, przyszedł taki wewnętrzny chaos. Przyszło to, co przyszedł taki moment, w którym to, co kiedyś było taką frajdą, ekscytacją, spełnieniem, zadowoleniem, nagle przytłacza.
A mogę się, Marta, zapytać, jak szybko wróciłaś do pracy po urodzeniu pierwszego dziecka?
No to tak naprawdę po roku, a pracowałam do bodajże ósmego miesiąca włącznie. Ja pracowałam na takich stanowiskach menadżerskich, szkoleniowych, więc szczególnie też ten moment, już w cio-, moment w ciąży, w który, który też był związany z tym, że po prostu pracowałam, byłam aktywna zawodowo, też był związany z częstymi wyjazdami. Śmieję się, że mój syn już kilka razy za granicą był po prostu w moim brzuchu, bo też akurat był to w, w, w takim momencie zawodowym, wówczas moim moment fuzji w firmie, w której pracowałam, związany z masą szkoleń, związany z, taką, z takim bardzo dynamicznym, zmieniającym się środowiskiem, do którego no ja zwyczajnie, jeśli chciałam zostać, mówiąc krótko, na pokładzie zawodowym, no musiałam się dostosować.
Okej. A powiedz mi w takim razie, jak wróciłaś już do pracy po roku, małe dziecko, ty przytłoczona obowiązkami, no tak jak powiedziałaś, zaczęłaś czuć, że coś cię uwiera.
Tak.
I teraz jak wyglądał ten proces zmiany tak od, od ciebie, od środka, od twojego czucia?
Czy w ogóle miałaś taką, nie wiem, wiedziałaś co dalej, czy stwierdziłaś, że no nie wiem, dam sobie teraz przestrzeń na to, żeby poczuć to, czego ja chcę? Jak, jak to w ogóle wyglądało, powiedz mi?
Em, więc, em, ja pamiętam taki chaos, e, pamiętam dużą samotność, e, i pamiętam też to, że na początku absolutnie nie było żadnej, e, jasnej wizji. E, wiedziałam jedynie, że po prostu coś jest nie tak, e, i też to, co czułam, nie do końca potrafiłam nazwać, bo pozornie wszystko było okej, wszystko się zgadzało, ja mam stabilną sytuację, osiągam wyniki, e, gdzieś tam dostosow-, m, dostaję podwyżki, awanse, listy gratulacyjne, motywacyjne, em, także mam projekty, których, em, jestem gdzieś, em, też, em, w których jestem zaangażowana i, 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 i wszystko właśnie pozornie jest, e, po prostu okej. Natomiast, em, okazuje się, że, e, no właśnie, w tym życiu takim prywatnym, będąc młodą mamą, e, w której też, e, no niby powinno być ciężko, m, e, poja-, poja-, pojawiało się zmęczenie, em, i przypisywałam, że to, co się właśnie ze mną zadziewa, czyli to zmęczenie, że to jest bardziej z tego obszaru po prostu bycia mamą. Ale no właśnie, idąc dalej, zmęczenie, em, em, na, na zmęczenie nie po-, nie, nie po-, nie, nie działał żaden, em, taki dłuższy czas, e, czy to urlopowy, czy jakiegoś takiej, jakiejś takiej zmiany, jeśli chodzi o intensywność zawodową. Nic tak naprawdę nie działało. E, no i okazało się, że, em, też, em, taka radość, takie spełnienie, e, to co dotychczas właśnie dawało, e, da-, dawało takie poczucie szczęścia zawodowego, e, absolutnie już, e, po prostu nie jest, e, skuteczne. I, e, zaczęło do mnie docierać, że to, co ja czuję, e, czego doświadczam, to jest po prostu coś więcej niż zmęczenie. Że to nie chodzi o właśnie niewyspanie młodej mamy, ale o taką po prostu pustkę, o taki brak sensu. E, wtedy przyszła też taka świadomość, że to jest po prostu coś więcej, że to jest właśnie wypalenie, e, no, z którym ja, e, po prostu zostałam sama, bo, bo, e, właśnie, e, sama przechodziłam przez te kolejne etapy wypalenia, od takiego zaprzeczenia, frustracji, braku zrozumienia. Em, e, przechodziłam te etapy, doświadczałam ich po prostu samodzielnie. E, no i na, na szczęście w pewnym momencie pojawił się, e, po prostu popr-, pojawił się przełom. Pojawiła się też na moim drodze właśnie nasza wspólna ścieżka ajurwedyjska. E, pojawiły się, em, e, osoby, e, od których mogę czerpać, em, mam na myśli mentorki, em, coachowie, którzy gdzieś pokazywali, w jaki sposób mogę mm, przepracować ten etap, e, takim, ale w takim właśnie,
Mhm.
spokojnym, e, holistycznym, całościowym podejściu.
Ojejku, no powiem Ci, że ta historia, e, tak czuję, że to pewnie nie jedna kobieta, która nas słucha, czy mężczyzna, e, jest w stanie się utożsamić z tą ścieżką, z tą drogą, którą Ty przeszłaś, bo ja sama osobiście słuchając Ciebie też weszłam w tą rolę i też miałam bardzo podobną, podobną historię.
Tak.
I teraz, Martunia, jakbyśmy miały przejść dalej, powiedz mi, jak Ty to w ogóle, no i tak poczułaś to, już jakby zrozumiałaś. I jak ten teraz etap tej zmiany nastąpił? Czy ty, nie wiem, dałaś papier, powiedziałaś odchodzę, dziękuję, czy to był dłuższy proces, ty się do tego przygotowywałaś? No i jakby w ogóle co, co było pierwszym, co było takim pierwszym krokiem do tej zmiany?
Em,
I o kroku twojego w tą stronę.
Pierwszym krokiem była zdecydowanie świadomość, świadomość tego, co po prostu się zadziewa. Później dotarcie do tego, dlaczego tak.
Mhm.
Później dotarcie do tych takich schematów, które spowodowały takie, a nie inne działania z mojej strony, których efekty później odczuwałam. W międzyczasie, no właśnie, do tego dołączyła tak zwana rekonwalescencja na, na, w końcu trzech poziomach, czyli w pełni holistycznie na poziomie tym nie tylko mentalnym, który bardzo dobrze miałam rozwinięty, ale też na tym poziomie takim właśnie cielesnym, emocjonalnym, na takim też poziomie, żeby po prostu znaleźć miejsce i zadania, tą taką ścieżkę zawodową, która będzie powodowała, że no właśnie, ja poczuję, że to jest to, że jest, że jest to w takim duchu spełnienia zawodowego. Więc bardzo wiele tych składowych tutaj miało miejsce. W moim przypadku bardzo dużą rolę też właśnie odegrał, tak jak wspominałam, mentoring, coaching. To były procesy, w których byłam właśnie prowadzona przez kobiety, które też przeszły podobną drogę, podobną, podobną drogę takiego właśnie kryzysu w życiu zawodowym, która później spowodowała potężną zmianę, jeśli chodzi o życie zawodowe, już w, w takiej ścieżce ich wolności, w takich, w takiej ścieżce na ich zasadach. No i to, to, to tak mniej więcej, mniej więcej przebiegło, tak to mniej więcej wyglądało.
Mhm. A ile czasu to za-, to ci zajęło? Tak, nie wiem, to był rok, to było dwa lata, trzy lata?
<chuckles> Wiesz co, myślę, że ogólnie ten proces jest bardzo indywidualny i ja spotykam się z osobami, które gdzieś tam w ciągu, w ciągu roku, troszkę ponad roku już stawiają takie konkretne zmiany w swoim życiu, wychodzą.
<chuckles> A u ciebie?
Natomiast u mnie ten proces Z pewnością trwał ponad dwa lata.
Mhm.
Tylko ja go też rozpoczęłam w takiej samodzielnej pracy, bez na początku wsparcia, dopiero później sięgając po wsparcie, ten proces się znacznie przyspieszył. I to jest też coś, do czego ja dzisiaj zapraszam, do tego, żeby zrobić to mądrzej, żeby to zrobić sprawniej, czyli z wykorzystaniem osoby, która być może już była w tym miejscu, w zależności od tego, do czego nam jest bliżej, na co sobie możemy pozwolić. Ja z kobietami właśnie na co dzień pracuję w tym, w tym obszarze mentoringowym, coachingowym, z wykorzystaniem tych narzędzi, które znam z biznesu, ale też z tego miękkiego, ajurwedyjskiego świata. I widzę, jak to przyspiesza. I widzę, jak ten proces po prostu powoduje, że ta kobieta, no właśnie, nie, nie, nie przebywa za długo w tym tak zwanym martwym punkcie, tylko ma konkretne, kon-, konkretne działania, konkretne punkty do realizacji z takim poszanowaniem siebie, przechodzi przez ten proces sprawniej, szybciej, skuteczniej. Um, hmm.
Myślę, że tutaj, no właśnie, Martunia, to może przybliżysz w ogóle, czym ty się zajmujesz teraz, żeby, bo tak powiedziałaś, że zapraszasz, że jesteś otwarta, że zachęcasz, ale może byś nam tutaj powiedziała właśnie dokładnie, czym się zajmujesz aktualnie i jakim wsparciem jesteś dla kobiet.
Tak. Mhm. Mm, więc na co dzień wspieram kobiety, które dążą właśnie do takiego zawodowego spełnienia, ale na drodze napotykają wypalenie, zmęczenie, po prostu brak sensu. Pracuję z tymi kobietami, które czują frustrację, zwątpienie, czasami taką po prostu wewnętrzną pustkę. To są osoby w różnym momencie swojego życia. To są mamy, które wracają do życia zawodowego po przerwie. To są osoby, które mają określoną rolę, stanowisko zawodowe, natomiast no właśnie, pojawia się to, ta pustka, pojawia się takie, tak, taki brak energii, brak spokoju, takie, takie wewnętrzne rozedrganie i one potrzebują jakiegoś, jakiejś odnowy w tym zakresie. To są też osoby, które no właśnie, wypaliły się, powracają z dłuższych zwolnień lekarskich, więc i wszystkie je łączy ta potrzeba takiego nowego poczucia się w tym działaniu zawodowym. Także mm, łączę w swojej pracy ten świat takiego właśnie dynamicznego biznesu, czyli też świat efektów konkretnych działań, z którego się wywodzę, z tym światem takim właśnie mm, e, mądrości e, ajurwedyjskiej, e, w którym je, w której e, jestem e, konsultantką. E, I oprócz takich, takiej pracy też em, e, z mm, e, człowiekiem indywidualnie, jeden na jeden, em, wspieram również organizacje w budowaniu takich zdrowych, e, zrównoważonych zespołów, w przeciwdziałaniu wypaleniu zawodowego, zawodowemu, bo mocno wierzę w tym, że taki pełny, holistyczny, czyli dbający zarówno o e, ciało, e, umysł, ale i o też ten element em, emocjonalny, ten pełny, holistyczny rozwój, to jest taka droga do e, dobrostanu jednostki, ale też myślę, że taki klucz do tego, żeby em, organizacje były po prostu bardziej efektywne, bo jeśli em, człowiek, pracownik e, czuje się w pracy dobrze, to on wtedy też działa dobrze.
To prawda.
Hmm?
Tak. E, no dobrze, Marta, myślę, że po prostu <laughs> wyczerpałyśmy ten temat od A do Z. Ym, to może na zakończenie naszej rozmowy, y, podsumowując tą naszą rozmowę, ym, powiedziałabyś, jakie trzy rady, albo może i więcej, dałabyś takiej osobie właśnie, która czuje, że utknęła, czuje, że nie może iść do przodu, co się zatrzymuje w tej karierze zawodowej?
Hmm.
No podsumujmy po prostu to. <laughs> Powiedziałaś.
Jasne. E, Tak, więc e, mm, no z tymi radami to jest różnie, e, e, czy, czy, czy wypada je dawać, czy nie. Natomiast em, mogę faktycznie powiedzieć, co tak.
Rady, tylko niech to będą wskazówki, o. <chuckles>
Tak, co, co zrobiłabym po prostu sama inaczej pewnie, bazując na tym, co właśnie jest wynikiem mojego doświadczenia. Zdecydowanie mm, e, sięgnęłabym szybciej e, po prostu po, po, po wsparcie, takie jakie e, lubię, jakie dana osoba lubi, e, czyli jeśli em, czujesz po prostu, że jesteś gotowa, to sięgnij po wsparcie, bo nie musisz być w tym procesie sama. Em, Ja wspominam o tym mentoringu, coachingu, ale też są e, terapie, są prace z takim doradcą zawodowym. Chodzi o to, żeby wybrać taką formę, która najbardziej po prostu do ciebie przemawia. Em, em, Dla mnie e, to były po prostu mm, momenty przełomowe, e, do których też dojrzewałam jako Zosia Samosia. E, No i dziś, dziś, e, tak jak wspominałam, w ten sposób e, pracuję, e, w ten sposób em, prowadzę klientki w zmianie. No, kolejną rzeczą to, mm, to, żeby zatrzymać się i z- zrobić sobie taki audyt, mówiąc językiem korporacji, e, czy ja jestem w miejscu, w którym po prostu chcę być. Chodzi o to, żeby nie traktować swojej pracy mm, jako czegoś, e, c- gdzie trzeba po prostu coś przetrwać. Em, e, Chodzi o to, że my mamy, mamy prawo działać, zmieniać, kształtować swoją karierę w taki sposób, żeby ona po prostu nas niosła, żeby nam dawała tą satysfakcję. To nie chodzi o godziny spędzone w, w pracy, w takim poczuciu po prostu obowiązku. To jest, to jest duża część naszego życia.
Tak.
E, Także mm, gdzieś z pewnością nie pozwoliłabym sobie, by ten czas mijał w poczuciu takiego niespełnienia. No i wreszcie ten taki holistyczny aspekt, czyli spokojny umysł, zdrowe ciało, ale też ta równowaga emocjonalna to są fundamenty sukcesu i życiowego, ale także zawodowego. Więc skupianie się, to co było przez lata moim udziałem na mindsetie, nie tylko i wyłącznie to jest ten kierunek. Jeśli do tego po prostu dołączę fizycznie sprawne ciało, ale i też równowagę taką właśnie emocjonalną, czyli mam ten wewnętrzny balans, to tutaj następuje tak zwana prawdziwa zmiana. Ona się zaczyna wtedy, kiedy po prostu ja patrzę na siebie w pełni i dbam o siebie w pełni.
Ojejku, no cudownie, więc te wskazówki wszystkie. To teraz, Marta, proszę powiedz, jak cię można znaleźć i się z tobą skontaktować.
Um, więc ja bardzo serdecznie zapraszam do, do, do mediów społecznościowych, w którym jest, w których jestem dostępna. Tak jak wspominałam, tworzę też przestrzeń, która się nazywa Holistycznie dla Liderek. I szczególnie jeśli chodzi o ten obszar zawodowy, zapraszam do mojego programu, który nazywa się Odnowa w mocy. I to jest mentoring dla kobiet, dla których właśnie praca, do których praca ma pasować, tak jak wspominałam na początku, a nie one mają po prostu pasować do pracy.
To była taka kropka nad i. <laughs> Dziękuję ci, Marta, bardzo za tą rozmowę. E, temat, czuję to bardzo mocno, że temat bardzo mocno pożądany przez kobiety, e, przez liderki. E, nawet myślę, że nawet nie same kobiety, może też mężczyzna tutaj się odnajdzie w, w, w tym, w tym temacie. E, a powiedz mi właśnie, Marta, czy również mężczyźni mogą do ciebie się zgłaszać? Otwierasz się na tą przestrzeń?
Jak najbardziej zapraszam. Doświadczenia moje są takie, że właśnie najczęściej przychodzą do mnie panie, natomiast absolutnie zapraszam.
Mhm.
Tutaj nie, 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 nie mam tylko i wyłącznie koncentracji, że tak powiem, na jed-, na, na paniach. Jeśli ktoś czuje tą potrzebę, jest gotowy do, do, do wsparcia w tej zmianie zawodowej, to zapraszam serdecznie. Można skorzystać z, z konsultacji, można sobie porozmawiać ze mną na początku w taki sposób niezobowiązujący, by mieć jasność, czy to jest właśnie, ja jestem, to, to jest miejsce, ja jestem odpowiednią osobą do wsparcia, to możemy właśnie taką, taką relację zbudować, no i później ewentualnie współpracować dalej. Także zapraszam serdecznie.
Dziękuję w takim razie Ci bardzo. E, Marta, jeżeli chciałabyś jeszcze coś dodać od siebie, to śmiało na zakończenie. <laughs>
Bardzo dziękuję, było mi bardzo miło. Dziękuję za to, że tutaj właśnie stworzyłaś taką przestrzeń, w której można rozmawiać o tematach ważnych, potrzebnych właśnie w taki sposób dbający i patrzący na człowieka w pełni. Także było mi ogromnie miło.
No, cykl, nazwa sama, Z umysłu do serca. Czujemy to, prawda? <laughs> We dwie, że to idzie w tą stronę.
Tak, tak. To
Bardzo Ci dziękuję.
to ta kombinacja tutaj e, najkorzystniejsza.
Tak, więc na zakończenie bardzo dziękujemy we dwie i do zobaczenia w następnym odcinku. Do usłyszenia. Dziękuję Ci jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.